Hej widzowie, dzisiaj nagrywamy Minecraft. Jest to pierwszy mój filmik z głosem. Oczywiście gramy, więc dobrze mnie słychać. Chyba tak, więc stworzymy sobie nowy świat oczywiście. Na survivalu. Świat, ja dam bądź też, bo ja nie lubię robić w ogóle tego show koordynaty też. Więc stworzymy świat. Widzimy się, jak stworzę świat. Już jesteśmy. Troszkę, no tutaj ładnie, nie jest jakoś najładniej też, ale no gorsze. Oj, odcinek oczywiście. Fajnie wyglądam. Robiliśmy go dzisiaj. Chcecie więcej filmów takich? Zostawcie łapkę w górę. To tutaj mamy już siekierkę oczywiście. Kto lubi grać w Minecrafta? Pewnie każdy. W ogóle ja nie ogarniam tak jakoś bardzo na tym, bo gram oczywiście na tablecie. Ale nie lepszy jestem na tym. No ja gram na moim Xboxie na przykład. Grałem, ale jest, można powiedzieć, popsuty. Dobra, to musimy... I trochę ciemno tutaj. Weźmiemy sobie coś, weźmiemy sobie drewno. Robimy tak crafting. To. Siekierkę mam, teraz kilof. Muszę sobie zrobić jakieś narzędzie. Oj, nic już nie ma. Dobra, będzie kilof. Jestem. O, jakiś... Sorry kurczak, ale musiałem cię zabić. O, już się zablokowałem. Dobra, zbieramy tutaj no, kobla. Jak będą jakieś założenia, to mogą tam coś, bo tam ja jestem w pokoju. Ja musiałem wejść, a tam obok są jest moja siostra, ciocia, więc jak będę coś słychać, to przepraszam, ja najlepsze do tego. O, no to w pokoju do nagrywania. To nie mogę tak. A, muszę taka ze mnie gapa, musimy do craftingu wejść. A tutaj możemy... Robimy oczywiście kilo. Siekierka na razie to wystarczy. Ale poczekajmy sobie jeszcze.
Dobra, niestety dobrze. A jakaś tam woda jest. Widać. O nie. Dam radę przeskoczyć na shifcie. Chyba. Nie, nie dałem rady. Nie mam shifta. Dobra, zbieramy to. Będziemy nawet dużo kobla. Będziemy musieli jakiś domek zbudować. Jesteśmy oczywiście na jakimś morzu. A nie lubię właśnie takich planów, ale ładne jest. Tylko że ciemno trochę. Dobra. Zbieramy sobie tego. I zostawcie subskrypcję. Zapomniałem powiedzieć. Zostawcie suba, łapkę w górę i dzwonka, żeby takiego filmów już nie pominąć. Filmy no są codziennie, można powiedzieć. Czasami nie, ale no, raczej będą codziennie. Tutaj o, już nam się kilo kończy, musimy go, będziemy zbierać tak, dopóki się skończy. Taki trochę nudno trochę, ale musimy pozbierać sobie kobla. Jak coś, to widzowie, ja też jem gumę. Kto lubi gumę? A już nam się kilo skończył. Mamy kobla 54. Teraz możemy wszystko zrobić. O, żelazo. A to tylko kobla pozbieram. Chciałbym wiaderko jakieś. Co to jest? A. Idziemy tutaj. Nie zginął. Mam ziemniaczka jak coś. Mogę sobie go zjeść. Albo kurczaczka. Nie mam nic tutaj na razie. Wskakujemy do wody. Tam widzę jakąś kopalnię. Płyniemy. Tam płyniemy, tam jest jakaś kopalnia. Widać. Dobra. Więc to jest jakiś... To pójdziemy tam do kopalni i skończymy dziś tu filmik. Chcecie następny, to zostawcie... No dobra, no bo tam tak na mojego też kanału, bo nie mam go dużo, to niech będzie 5 łapek w górę. Okej? Mogę się z tym zgodzić. Chyba że jesteście tacy mili, że zostawicie nam mi lajka. O nie, tutaj już jest ciemno. A nie ma żadnego. Muszę przypalić oczywiście drewno. Muszę sobie pochodnie zrobić. Bo robimy to.
Tutaj to zrobimy. To będę trochę widział. Jedno. A nie to. I tutaj spalę ten drewniany kilof. Dobra, czekamy. Robimy pochodnia. Gdzie są nasze pochodnie? 6? 4? Musimy zrobić ziemniaczka, bo jestem głodny już. Dobra. Jeszcze sobie ten. Będzie trzeba jakiś domek budować. Więc jeszcze troszkę się tu przyjdziemy. Bo chyba tam to chyba nie za mnie będę schodzić. Więc my widzowie kończymy dzisiejszy odcinek. Podobało wam się, zostawcie łapkę w górę. Patrzę te pochodnie. Nie będę marnował. O. Więc zatrzymamy sobie tutaj odcineczek. Chyba że zrobimy może jeszcze mały domek dzisiaj. To zrobimy szybki, standardowy domek. Nie będę jakoś robił ładnego domu, bo to by trwało długo. Mogę wam zrobić poradnik, jak zrobić ładny domek. Ale za to to musicie zostawić co najmniej jakieś, no tak, no, 20 łapek w górę. By to był długi filmik. Pewnie by trwał 2 godziny. Albo godzinę. Więc jak chcecie, to zostawcie 20 łapek w górę. O, zrobimy tą krówkę i zrobimy mały domek. Nie mogę trafić. Ja strzała. Dobra, to ja sobie to teraz przepalę. Tylko ja już nic znowu nie mam. Muszę tylko... Ja to poza odcinkiem trochę zrobię sobie, więc jak będzie trochę zmienione, to ja sobie... Oj nie wiem, musimy drewno zrobić. Ale drewno będziemy... Zrobimy tak. Nie, ja zrobię go z kobla. O, taki zrobimy. Tylko jakieś drzewo musimy dać. Drewno trochę. Tylko muszę jedzonko. O, krówki! Musimy zabić je. Człowieczka. A muszę sobie zjeść. Mówię, idziemy do tej... A, Tutaj mamy. Dobra, nie przepraszam chyba jedzonko. O nie, musimy szybko robić domek, już jest. Ale nie wiem tutaj sobie. Nie wiem, co robić. Musimy szybko sobie zrobić domek, żeby nas jakieś potwory nie zjadły. No ja tutaj sobie kończymy tutaj odcineczek. Ja sobie taki mały domek zrobię. Ja tutaj trochę pogram, widzowie. Przesiedzę tutaj całą noc. Bo łóżka nie mam. O nie, nie mam tego. Dirta wezmę. Sobie dla tym. O nie, dwa. Tutaj sobie dam oczywiście pochodnie, żeby coś widzieć. Będę tutaj patrzył trochę. Mam małe okno, mam pochodnie. To jeszcze jedną sobie tutaj postawię. No to ja tu już poczekam, widzowie. To kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Bye bye.